Specjalnie ze sobą przywiozłem dwóch moich piłkarzy. Może na początku przedstawię, to jest Przemysław Wichłacz. Po mojej prawej stronie to jest Krystian Stolarczyk. Od razu mówię, Krystian jest obrońcą, Przemek jest środkowym pomocnikiem. Po mojej lewej stronie e, trener juniora starszego, czyli e, grupy najstarszej naszej Akademii Jaroty Jarocin, e, Mirosław Czajka. No i ja, trener pierwszego zespołu seniorów, Janusz Niedźwiedź, witam serdecznie. Co znaczy dobre jedzenie, zdrowe jedzenie, czyli czekolada, batoniki, drożdżówki, a marchewka, a rodzynki? Tak, tak, oczywiście, to jest bardzo zdrowa przekąska. Jeśli na przykład macie zjeść batona, to lepiej sobie zjeść garstkę rodzynek, da wam tyle samo energii, a rzeczywiście to są zdrowe cukry. Co jeszcze, proszę? O, właśnie. Zdrowy tryb życia, brawo, jak masz na imię? Jak? Julia, o, super. Julia, bardzo dobrze, sport, również sport. My powinniście spożywać pięć posiłków dziennie. Pięć posiłków, czyli śniadanie, czyli drugie śniadanie, które jecie w szkole. O której jecie śniadanie? O ósmej zazwyczaj? O dziewiątej. Drugie śniadanie powinno być spożyte w granicach jedenastej, jedenastej trzydzieści, dwunastej. Później obiad około godziny drugiej, wpół do trzeciej. Trzecia. Później podwieczorek o godzinie siedemnastej i kolacja o godzinie mniej więcej dziewiętnastej. No, też nie powinno się jeść za późno, pamiętajcie, żeby nie jeść za późno, żeby nie jeść na przykład o ósmej, a ósma dziesięć idziecie spać, bo to też nie jest dobre, bo żołądek jest obciążony. Słuchajcie, a takich innych e, atrakcji jak autobus i tak dalej jest dużo więcej. Myślę, że tutaj trener też może powiedzieć, dlaczego warto przyjść do naszej akademii, dlaczego warto być z nami i zapisać się do naszej akademii, bo zapisanie się nic nie kosztuje.
Adam Sobczyk.
Jak ci się podobało dzisiaj?
Bardzo dobrze, było super i bardzo dużo się nauczyliśmy.
A czego na przykład się nauczyłeś?
Że warto chodzić na Jaroty, dobrze się odżywiać i, i no i jeszcze inne fajne rzeczy.
A co trzeba jeść?
E, owoce, warzywa, słodyczy nie, bo one są z, e, mają dużo cukru i no najlepiej jeść zdrowe rzeczy.
A chciałbyś zostać piłkarzem?
Tak, bardzo bym chciał zostać piłkarzem i to jest moje marzenie i bardzo mi się podoba być piłkarzem, bo chodzę już na Jarotę i jest super.
Laura Wójcienniczak.
Czego się, czego się dzisiaj dowiedziałaś?
Y, dużo o piłce nożnej.
A o żywieniu też?
Tak.
A czego się dowiedziałaś o żywieniu?
Y, ż- y, żebym się zdrowo odżywiała, y, żebym dobrze grała w piłkę.
A ty zdrowo się odżywiasz?
Tak.
A co na przykład jesz?
Y, jem bułkę z sałatą, y, z ogórkiem i z szy- szynką.
A chciałabyś przyjść na mecz Jaroty?
Tak.
Dzięki. Jak ci się dzisiaj podobało na tym spotkaniu, które zorganizowaliśmy?
Bardzo super było, mi się podobało, tak? Będzie mecz, m, będziemy niedługo grać, zaczynały dziewczyny. Mi się podoba, jak, na, jak najbardziej.
A, a ty się dobrze odżywiasz?
Tak.
A co na przykład jesz?
Sałatę, wczoraj sobie zabrałem główkę sałaty, mi- dostałem paprykę, lubię, no.
A grasz w piłkę?
Tak, mm, mamy ekipę i zawsze na świetlicy, na...
Czyli trenujesz w szkole?
Tak.
A nie chciałbyś dołączyć do Jaroty?
Chciałbym, chciałbym.
Dobrze, to może tutaj. Tu wolisz? Tutaj.